O! <laughs> Ale... Obla! Dobra, odbieramy nagrody za Division Rivals. Oczywiście bierzemy te nagrody, gdzie jest kasa, ponieważ jej potrzebuję. Więc bierzemy. I od razu otwieram pakę. Za ligę czwartą. Jedna mega paczka rzadkich kart, jedna złota paczka piłkarzy Prime, 20 tysięcy monet. Ok. Sklepik i otwieramy paki. Złota paczka piłkarzy Prime. Zacznijmy od tej. Walkoutu nie ma, ale 80 parę. Środkowy obrońca. Okej, Ruben Dias będzie na przepałkę, ale walkout jest. Jeszcze w ogóle nie mogę odróżnić, bo zazwyczaj kamera szła w drugą stronę, ale no jest okej, będzie na przepałkę. Bo on stoi po no 20 koła, nie? Na przepałkę, jakby nie patrzeć karta. I teraz mega paczka rzadkich kart. O, wyjście. Coś lepszego? O! Mane, okej. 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 I to jest całkiem niezła karta. Savic. Coś tam jeszcze się trafiło? Andrea Silva. Ansu Fati, Real Madryt. Po ile on stoi? Szkoda, że nie jest wymienny, no. Po dwie stówki, 150. No na zmianę będzie w sam raz. Na środkowy napad na przykład za Haalanda albo za Lewandowskiego. Jak nic. Sztuczki 4, słabsze 4. No, całkiem niezła karta.